Szkoła podstawowa numer trzy otrzymała kolejne wsparcie finansowe. Tym razem nauczyciele napisali projekt do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na wyposażenie ekopracowni. Udało się. Nowoczesny sprzęt jest już w gabinecie przyrodniczym.
Wyposażenie, czyli też stoliki takie pojedyncze, które komfort pracy, można je łączyć do pracy w grupach, też już będzie można tworzyć taką, taką płaszczyznę do pracy grupowej, jak i pojedynczej. Stół laboratoryjny, mikroskopy, bardzo dużo pomocy takich terenowych, że dzieci na kole przyrodniczym będą mogły chodzić w teren, badać glebę, badać wodę, badać czystość powietrza. I myślę, że to takie główne, główne fajne pomoce dydaktyczne. Oprócz tego jeszcze modele odnawialnych źródeł energii, gdzie dzieci mogą zapoznać się z budową chociażby wiatraków ekologicznych.
Mhm.
Więc to takie główne pomoce dydaktyczne zakupione w ramach tego projektu.
My oczywiście jako samorząd bogatyński wspieramy takie inicjatywy, dlatego też przeznaczyliśmy wkład własny do tego zadania, by również wspierać i pomagać rozwój placówek oświatowych. Ale bardzo to cieszy, że jest takie zaangażowanie, że jest taka kreatywność i dyrekcji, i pracowników szkoły, ale także kiedy patrzymy na te pomoce, to właśnie wiemy, że one są kierowane do naszych najważniejszych osób, które są w szkole, czyli do dzieci. Na pewno z pasją, z zamiłowaniem, z taką chęcią będą sięgać, sięgać po te pomoce i różne inicjatywy, bo to nie tylko będą zajęcia lekcyjne, ale różne warsztaty, spotkania, więc bardzo cenna inicjatywa.
Nowa jakość nauczania to jeden projekt. Drugi, który jest ważny zwłaszcza dla uczniów niepełnosprawnych, to dotacja na inwestycje w ograniczanie barier.
Szkoła sięga po różne środki. Przykładem jest ta pracownia, ale również szkoła pozytywnie przeszła weryfikację złożonego wniosku o środki z P F R O N-u, czyli dostosowanie dla osób z niepełnosprawnościami. I również tutaj jest bardzo dobra wiadomość, że pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych właśnie zostanie przeznaczonych dla szkoły na dostosowanie i stworzenie warunków dla, odpowiednich dla osób z niepełnosprawnościami.
W ramach dotacji, którą pozyskaliśmy z funduszu P F R O N, W kosztorysie zostały ujęte takie działania jak remont windy na basenie dla niepełnosprawnych. Jest to winda już nieczynna od kilku lat, więc założyliśmy remont tej windy, jak również założenie przede wszystkim platform do poruszania się w komunikacji pionowej dla osób niepełnosprawnych. Mamy uczniów niepełnosprawnych i tutaj głównie postawiliśmy na to, żeby zlikwidować bariery komunikacyjne i to zwłaszcza te pionowe, więc dojście do sekretariatu będzie platforma, dojście między blokami platformy również. I to właściwie większość, a jeszcze pętle indukcyjne dla uczniów z niedosłuchem, uczniów i interesantów szkoły właśnie z niedosłuchem, więc takie przenośne pętle indukcyjne. I powiem szczerze, że tutaj głównie na to postawiliśmy, no i te pieniążki zostały tak jakby w kosztorysie wyczerpane, więc te pięćset pięćdziesiąt tysięcy plus wkład własny gminy, ponad sto tysięcy, no, pozwolą na wykonanie właśnie tych rzeczy.
W sumie na inwestycje na rzecz łamania barier przekazanych zostanie około siedemset tysięcy złotych. Ale ta największa inwestycja i w gminie, i w szkole jeszcze przed nami to termomodernizacja budynku, która pochłonie około trzydzieści milionów złotych. Tak ulica Kossaka wyglądała w ubiegłym roku. Niezbyt bezpiecznie, niezbyt estetycznie i to, co martwiło mieszkańców podczas nawałnic, to zalewane piwnice. Teraz tego problemu już nie powinno być. Ta wielomilionowa inwestycja właśnie się zakończyła.
Patrząc na tę ulicę, jadąc nią czy idąc chodnikiem, no jest ogromna, ogromna radość, ogromne szczęście i też spotykamy mieszkańców, nawet dzisiaj, którzy są bardzo zadowoleni z tej inwestycji, rozwiązała wiele problemów. Przede wszystkim jest bezpiecznie. Jest ulica jednokierunkowa, ale tak do tej pory też było. Mimo tego postawione samochody na ulicy blokowały przejazd, no trzeba było jechać chodnikiem. Dzisiaj tego problemu już nie ma. Jest kilkadziesiąt miejsc parkingowych, ulica jest przejezdna, jest oznakowana, są miejsca dla pieszych, jest ograniczenie prędkości, czyli do trzydziestu kilometrów na godzinę. Są dwa wyniosłe przejścia dla pieszych, tak właśnie, żeby sprawić, żeby było to bardzo bezpieczne miejsce zarówno dla użytkowników e, samochodów, jak i rowerów, jak i pieszych, więc to udało nam się e, zrobić. Chodniki, nowa nawierzchnia, również nowe instalacje wewnątrz, oświetlenie ulicy, doświetlenie miejsc dla przejść dla pieszych. Także to są bardzo ważne elementy właśnie przede wszystkim poprawiające bezpieczeństwo i komfort użytkowników tego odcinka drogowego i chodników. Dzisiaj przechodząc tą ulicą czy chodnikiem widać, że miejsca są jeszcze wolne. Na pewno wieczorami, kiedy ludzie wracają z pracy, już są zajęte, ale jest ta swoboda, jest ta przestrzeń. Tak jak pani redaktor powiedziała, jest to uporządkowane, estetyczne, ładne. Myślę, że można śmiało powiedzieć, że to jest jedna z ładniejszych ulic, jak nie najładniejsza, najbardziej nowoczesna, tak? Bo mamy również Aleję Żytawską, która ma swój styl i swój charakter. No i tam nad bezpieczeństwem też trzeba popracować, chociaż już przystępujemy do rewitalizacji drugiej części Alei Żytawskiej, to też jest bardzo ważna informacja. Natomiast tutaj na Kossaka jest to jedno z największych osiedli właśnie Bogatyni. Bardzo duże natężenie ruchu, dużo mieszkańców, więc dużo użytkowników tego szlaku komunikacyjnego i bardzo się cieszymy, że udało nam się zrealizować to zadanie.
Ponad rok temu ogłoszono przetarg na przebudowę. Same prace zajęły niecały rok. Jak mówią radni z tego rejonu, potrzeba naprawy tej drogi dyskutowana była w urzędzie od wielu lat.
Ta inwestycja to y, po prostu w głowie siedziała wielu radnym i wiele kadencji poprzez różnych burmistrzów ciągle ta inwestycja była y, w rozmowach na komisjach, na sesjach. Także y, problemem były tutaj zgody wspólnot na to, aby wydzielić pewne tereny własności, aby, aby tutaj te miejsca parkingowe powstały. Dzisiaj ta ulica jest bardzo bezpieczna.
Też były konsultacje z mieszkańcami tutaj. Byłem na paru takich konsultacjach. Też dużo współpracy między mną a burmistrzem było. To było siedem lat tutaj załatwiania tego wszystkiego, żeby to doszło do skutku i rady osiedla. No tutaj było naprawdę to duże było załatwienie gruntów ze wspólnotami, z przekazaniem tego wszystkiego. No tak jest, tutaj jest teraz bezpiecznie, nie stoją samochody, jest ta droga. Jest, o ile ludzie mówią, że jest zawężona, nie, ona jest poszerzona, jest pas dla rowerów.
Jak dodaje radny Kubica, najważniejsze jest to, że wymieniono sieć podziemną. Na wiele lat rozwiąże to problem podtopień w piwnicach.
Ten remont powstał dzięki temu, że, no, że projekt cały dofinansowania opierał się na tym, że przede wszystkim kanalizacja deszczowa, tak? A później no, zrobić nawierzchnię to wszystko tak, żeby tutaj było ładnie, tych miejsc parkingowych bodajże mamy o osiemdziesiąt sześć więcej, tak? Także no jest to, jest bardzo ładnie zrobiona ulica, jest dobrze. Deszczówka, nie będzie podlewało już ludziom piwnic w blokach, to jest bardzo ważne.
Warto dodać, że w ramach tej inwestycji wybudowana została kanalizacja deszczowa na odcinku od ulicy Żołnierzy drugiej Armii Wojska Polskiego do wylotu do rzeki Miedzianki w Bogatyni, która usprawni system odprowadzania wód deszczowych z tego rejonu.
Pierwsza połowa listopada to nie tylko w gminie Bogatynia, ale także w wielu miejscach w kraju czas patriotycznych wydarzeń. Oprócz głównych obchodów jedenastego listopada są też inne działania i w szkołach, i w przedszkolach, a także tu, w Domu Kultury. Nowa inicjatywa, festiwal Mali Patrioci.
Dzisiaj oddajemy głos naszym najmłodszym mieszkańcom miasta i gminy Bogatynia tuż przed Wielkim Świętem Narodowym Dniem Niepodległości. Oddajemy głos małym patriotom. Więc wszystkie przedszkola z terenu miasta i gminy Bogatynia spotykają się dzisiaj w Domu Kultury, by wspólnie uczcić wolność, niepodległość, by wspólnie świętować Narodowy Dzień Niepodległości.
Maluchy przygotowane przez wychowawców rzeczywiście zachwycały i tańcem, i śpiewem, i umiejętnościami aktorskimi. Wszystko w duchu patriotyzmu, ale z nutą zabawy i humoru.
Bardzo ważne jest to, by od ten patriotyzm i miłość do ojczyzny budzić od najmłodszych lat i myślę, że dzieci nawet nie trzeba zachęcać do tego, bo bardzo chętnie włączają się we wszelkie inicjatywy. To jest taka kontynuacja, to jest kultywowanie tej tradycji również już bogatyńskiej, że właśnie przed Świętem Niepodległości mali patrioci spotykają się, śpiewają wspólnie, prezentują różne tańce, wiersze, ale także pokazują znaki niepodległości i przypominają je właśnie nie tylko tym najmłodszym, ale także obecnym na publiczności, rodzicom, dziadkom, wszystkim, którzy przyszli podziwiać właśnie naszych najmłodszych patriotów z miasta i gminy Bogatynia.
Uroczystość uświetnił występ kopalnianej orkiestry, która zagrała hymn Polski oraz kilka utworów żołnierskich i patriotycznych.